Na twój kanał i go zamykam w karcie i będę go, jak wrzucisz ten film, to ja szybko na niego wchodzę.
Hejo, sorry za słabą jakość, bo nie nagrało się.
Jo? Nie nagrało się?
No. Dzisiaj nagrywam z Laurą i z Tiną.
Nie.
Ja słuchajcie, będę ten... Już odpalam mój gameplay.
Tutaj jest Roblox House.
Będę nagrywać.
Tylko żeby mi nie zabrakło pamięci przypadkiem do nagrania.
Dobra.
A no właśnie, Roblox House'a chyba ten przemebluję, nie przemebluję, tylko inaczej pomaluję.
To sam
I masz mi zmienić dom, bo jak się wkurzę, Lena, bo ja zaraz będę nagrywać.
Oh my god, Tina. O, biały, pięknie.
jakby co, to pytam się dziewczyny, do której będziecie mogły gadać? Chyba że ktoś będzie mógł do, nie wiem, do tam przerwami na przykład. To kto będzie mógł do której gadać?
Ja nie wiem, gdzieś do około 14.
Ja tam,
Siema.
nie wiem.
Bo ja muszę trochę matmę ten poćwiczyć.
O, to jest moja chata! Lena, jesteśmy sąsiadami.
Super.
<clears throat>
W moim Lamborghini sobie pojeżdżę. Kto pamięta?
Tam
Ja siadam.
go
Dobra.
tam do mojego domu. Ja chciałam wejść do was. Ja chciałam iść do Lenorda, bo chciałam zobaczyć, co tam robicie.
A!
Dobra, Tina
Dobra, bo ja mam źle kamerkę <laughs> ustawię.
masz dwa.
Dobra, odjeżdżamy i tutaj sobie na spokojnie zjeżdżamy.
Dobra, i wnęła się do Ej, Lena, ty wyszłaś z gry? Co ty robisz?
Nie, my jeździmy z Tiną po mieście.
Aha, a o mnie zapomnieliście, no czekajcie.
Ale to są dwa miejsca u mnie tylko.
A, no to trzeba było mówić.
Lamborghini.
Ja i tak zaraz wysiądę. Wejdź na początek. A gdzie ty, Laura?
A! Kurde, patrz jak jeździsz, babo.
Ja przed chwilą was
Jezu, Lena, nie jedź tak krzywo, bo zakratkują.
jestem.
Policja jedzie, uważaj.
Wiesz?
O, wysiadaj, wsiadaj.
Zielone!
Szybko.
No dobra.
Wsiadaj!
Aha.
Lena, poczekaj! Laura musi wsiąść. A ja za wami będę jechać.
Dobra. A bo ty masz auto, a ja nie mam chyba. Bo ja się nie znam, nie wiem, czy mam auto. Tak w ogóle
To dostaniesz zaraz. Każdy będzie musiał mieć auto.
O, Lenę widzę.
ja nie mam auta.
Lecę do was.
Ale mam chyba nie wiem.
Na turbolocie.
Nie wiem.
Jedziemy.
Ja lecę do was na paralotni mojej ulubionej.
Ja chyba mam auto.
Będę musiała uzbierać 8000, bo ja chcę karocę kupić.
Karocę?
No. Chyba jest za...
Tylko 8000? Lena!
Co?
No,
Ja bym mogła sobie śmig to wziąć.
ale to już ma chyba 8000.
Ja mam już 8000, tylko mi
Czy nie?
A ja mam...
jeszcze jest potrzebne 8000. Ja już mam nawet 17 tysięcy.
Czekaj.
No to chociaż
Sprawdzam, czy mam...
ja mogę sobie kupić na przykład milion sekund.
A nie, tańsza, tylko 4000.
To lecę do was.
Idę zarabiać. Ej, robimy pizzerię? Tak jak kiedyś? Kina?
Na jaką serię?
Znaczy pizzerię.
Serię?
No.
Pizę.
Pizzę?
Pizzę.
Ja mam pizzę, chodź, patrz.
Kurde. Nagranie już ma 4 minuty.
To jest chyba...
O, dobra, już. Bo miałam za mało pamięci, potem się jakoś to sklei.
Boże, co ja zrobiłam? Gdzie wy już jesteście w pizzerii?
Jest.
No to ja jeszcze się tepnę, czekajcie.
Join.
Ja tak.
Dobra, ja jeszcze nie.
Muszę mieć tylko ten strój.
Hello.
Ale szybka.
Ty naprawdę nagrywałaś tylko dlatego, bo my tylko gadałyśmy byle co. No dobra, no to już jestem też. Ale was nie widzę.
O! Tu jest! Przy kasie rękawiczka.
A no jo.
Laura chce wpierw...
A no dobra.
O. Chodź ze mnie.
Będziesz pisać czy mówić? Dobra, ty masz pierwsza pina. Zaklepałaś mnie.
Dobra, o nie, ja się boję.
Czemu?
Czekajcie.
Dzień dobry, proszę panią. To tak pani długo pisze. Proszę szybciej trochę. Welcome to pizza, what you gave?
Co ci dać? No co chcesz?
Dobra, ja bym chciała... Ja po ludzku powiem. Ja mam pizzę z sosem normalnym, czyli ketchupem i z salami i z
To nie mogłaś po prostu powiedzieć pizza.
serem.
No mogłaś po... Ej, wiesz, że mogłaś po prostu powiedzieć pizza z salami? Przecież.
Pizza z salami, ale z ketchupem.
No przecież oczywiście, że będzie z ketchupem. No po prostu powiedz pizza z salami.
Dobra, jeszcze z serem, bo nie ma innej. A pani co chce, babo?
To samo.
Dobrze.
Lubisz, Laura, lubisz salami?
Szkoda mi, bo szkoda mi słów, żeby mówić, że chcę salami.
Ja idę usiąść.
Ja też. Gdzie jesteś? Jestem ślepa.
Ja idę.
Dwie pizze.
I czemu?
No to chodź, Laura, ze mną tutaj, bo
Dwie pizze! Dwie pizze!
Dobra, tu jesteś. Dobra.
Idzie druga.
Dobra.
i tak będziemy mieli taką samą pizzę, więc
Proszę.
Dobra, chodź.
warto.
Jemy te pizze, które są
Robić.
Salami, salami, salami.
szalami.
Dobrze, damy dwa rodzaje salami.
Jedno ja poproszę.
Co? Co to jest? Co to jest za...
Sir.
Usiądziemy. Idziemy stąd.
O, dobrze.
Ej, bo ktoś nam dał tu jakąś pizzę. Dobra, idziemy.
<laughs> To zmieńcie stolik.
Nie chcę. Ale wszystkie są tutaj, tu są już.
Jak to?
Co za problem.
Ten?
No i o tutaj. Już nie ma. Już nie będą kładły.
Dobrze, już jedzie.
A, no to ja siadam.
<laughs> Proszę tu nie stawiać pizzy.
Ale gdzie? O nie!
Ja tylko chciałabym tu
To jest nasza pizza, dziadu, babo, no!
Strasznie boję. Ale fajnie się
Nie.
Sorry.
Co w tej pizzerii się tak krzyczą? Boję się.
Ja też się będę z creepy pizzeria.
Tak. Zresztą
<clears throat>
Dzień dobry.
jak nie będziemy spać ich...
Witamy.
O, dziękujemy.
5 gwiazdek ja chcę za tą pizzę.
Ja też lubię.
Ketchup, salami, drugie salami i ser dodatkowy.
Fajnie. Dziękujemy.
Spoko, ja już jem.
Ja nie mogę, więc bo coś mi... Ja mogę trzy kubki.
Dobra.
Dziękujemy bardzo, dobre.
Laura, teraz ty pierwsza.
O, to ja.
Cza.
Proszę iść do kasy, bo my jeszcze chcemy.
A, dobra.
My tak w kółko będziemy robić.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobra. Czy będę mówiła znowu to samo? Tak, to samo. Proszę panią, co pani tyle pisze?
<laughs> Jezu.
To samo pytanie jest do kina. I co pani tyle pisze? No, za chwilę chyba stąd pójdziemy, jak pani nas nie... Ja bym chciała pizzę z serem, ketchupem i tyle.
Dzięki. Ja bym chciała... Lena! Jezu! A ja bym chciała poprosić pizzę z różowym sosem i z salami, i z serem.
A jestem takim różowym serem, sosem.
No, bo to jest o smak gumy balonowej.
A wiesz, jaki to jest sos? Bo ja nie wiem.
Sos gumowy.
Różowy.
A wiesz, o jakim smaku jest? Bo ja nie wiem.
Salami.
A?
Ser, pizza i dupa.
Ej, ale to znaczy to
O no, przewrócili się widzowie.
Ej, oni tu jakieś gówna dają.
Ej, bo jak my
Skręcamy piec.
Ej, bo jak my mamy te dwie pizze tu położyć?
No nie, właśnie jedną. Albo oddzielnie usiądźcie, nie?
No to ja idę tutaj.
Tina, idzie już twoja pizza. Sorry, że wam zasłaniam ekran, ale na razie tak musi być. O nie, gdzie ja idę?
I'm leaving.
Gdzie jest ta pizza?
I'm TBT.
Ja się...
Już niech nikt nie jedzie. Jak się upiecze, to od razu zabierać tutaj.
Gdzie ta pizza?
No właśnie, Lena!
Czekaj, ona gdzieś zniknęła.
Ktoś zabrał pani Lenie.
Nie, ja wlazłam tu, gdzie pizzę jadą.
Dobra, Tina, chodź.
A, Tina, twoja pizza została zapakowana.
Dobra. O matko, Lena, od nowa robisz.
Nie. Gdzie Tina siedzi?
Dół się Ja siedzę tutaj, tutaj.
Tina zamawia na wynos.
Niam, dziękuję.
Ty tak.
Ej, ja muszę...
Co ci się stało z tą pizzą?
Teraz Laury.
O!
Ketchup i ser.
Ja mogę...
Jo, no.
Dobrze.
W ogóle, Tina, czemu położyłaś gdzieś pizzę na stole i nawet jej nie zjadłaś?
Dobrze, idzie specjalnie jedna pizza.
Ja na niby ją zjadłam, nie? Ale ten...
Ha.
Nie smakowała ci?
Ale ją wywaliłam. Ale na niby zjadłam.
Miam, miam, zjadłam.
Ja się przebiorę.
Niam, niam, zjadłam, ale nie zjadłam, bo nie zjadłam, bo nie zjadłam.
Bo ja jestem na skutecznie ubrana.
Tina święta?
Co za ludzie? Tina!
<laughs> Ja idę coś pośpiewać.
Tina, oh really?
Ja idę kontrolować Lenę.
Dobra. Śpiewaj coś ładnego. Śpiewaj nam coś ładnego.
No Tina jak zaśpiewa, to...
Powiedziałam śpiewaj.
Ej, poczekaj, Laura, poczekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Kontrolowane.
Tina,
Ja ci zaśpiewam.
mam do ciebie jedno pytanie. Czemu
No.
byłaś w zapleczu?
A nie wiem.
A czemu tam weszłaś? Tam nie chyba wchodzić.
A nie wiem. <clears throat> Bo byle jak mogę.
No, zgłosić.
No ale hej, ale halo, tu nikt nie stoi.
Ja?
Mogę gdzieś... Dobra, już jednak ktoś stoi.
Mam to zgłosić pani Lenie?
Dzień dobry.
Co pani tu robiła? Przepraszam bardzo.
Nie spoglądałam, bo czekam za pizzą.
Gdzie pani siedzi?
No tu, no jo.
A, ty, dobra. Masz.
Pani nie widzi oczy?
3 gwiazdki tylko? Lena, coś słabiutko ci poszło.
Nie no, taką Laura chciała.
Tak, ja
Z samym serem.
No tak.
Z ketchupem.
Ale za mało ten jest. Jak to się nazywa? Trochę się znam. Jak to się nazywa? Za mało jest ten.
No, Tina, ty się najbardziej znasz, wiesz? Też sobie wezmę.
Dobra, ja idę teraz za kasjera.
Ups.
Dziękuję bardzo, dobra pizza. Do widzenia. Dobra, Lena, teraz musisz się przebrać pod kasjera, bo tak to jest kasjerem. I teraz kto jest? A, dobra, okej. No. Lena pójdziesz pierwsza.
Co?
Lena pójdzie pierwsza.
Mhm. Z chęcią. A gdzie Tina?
No. No.
Ja już czekam za kasą.
To czekajcie, bo muszę coś...
Tak.
To Laura niech będzie pierwsza, bo ja muszę coś ważnego zrobić.
Dobra. Jaki masz fajny strój. Mi się twoja grzywka podoba. Ładna.
Dzięki.
Ja coś tam już piszę, widzę.
Welcome to pizzeria pewnie.
A jak napiszę coś innego, to się zdziwisz? No, to sam.
No halo, ja lubię angielski bardzo, więc to piszę.
Ej, a tak w ogóle to my nawet nie podeszliśmy.
No wiem.
Dzień dobry, chcę... Pomyślę.
No słucham, jaką pizzę?
Czekaj pani, daj mi chwilę. Ja chcę, niech pani sobie zapisuje. Ja chcę...
Moment! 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 Chwilę! Chwileczkę! Nie jestem takim skróciem. Już mam.
Dobrze, a więc ja chcę 10 razy ser, 20 razy salami, drugie salami 20 razy, ketchup podwójny, potem mocno przypieczoną pizzę i jeszcze te gówna.
10 razy. Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 Lena, Lena, Lena. Jeszcze raz, 10 razy ser.
Już.
Pomału, bo nie zrobię pizzy.
Dobrze. 20 razy ser, 10 razy salami, drugie salami 10 razy,
Moment.
I podwójny ketchup.
O kurde.
I mocno przypieczona pizza, ale nie spalona. Zrozumiano?
Już zapisuję, dobrze. Zamówienie za chwilę zostanie dostarczone. Czy Laura, ty też bierzesz zamówienie?
Aha. No, jo. Ja bym chciała...
Dobrze, no to zapisuję.
Koniec, kropka. Dziękuję bardzo.
Co?
Ja bym chciała to samo.
Aha, dobra. Czyli załatwione. Dwie pizze będą za 5 minut.
5 minut? Tak długo? Tak długo?
Krótko.
To szybko spróbuj. Bo ja tu 5 minut nie będę czekać.
Dobrze, już. Dobra.
Bo jak będę czekać 5 minut, to zgłoszę tą pizzerię do Manchester.
Ser.
Skandal!
Już.
Skandal, jak tak długo robię.
Ser.
Gdzie siadamy, Laura?
Długo się... Nie wiem. Wszędzie jest zajęte.
Tutaj! No nie, ktoś już dał tu.
O. Nie, tu jest.
Pyk.
Czekaj, to zjedzmy ją.
Już zrobiona pizza dla Leny, użytkownika.
Tu jest. Lena, jest jakieś ciasto, a tam są wolne obok.
O dobra, no to idziemy.
Gdzie pan siedzi?
Tutaj siedzimy.
O, no tu.
Proszę.
Dziękujemy. Ale pyszna pizza.
Pan,
Tylko 4 gwiazdki, gdzie jest ostatnia?
bo ktoś chciał już wyciągnąć i ja szybciej byłam od niego, więc proszę zjeść. Ja idę.
Pyszny ser. Uwielbiam ser. Dziękujemy za pizzę, była pyszna.
Bardzo, jest bardzo pyszna, ale właśnie o to chodzi, że no szkoda, że nie ma 5 gwiazdek, ale jest bardzo pyszna.
Każdy dwa razy, nie?
No nie. Czemu ja tak długo jem tą pizzę? Dobra, koniec, już zjadłam. Dziękujemy, do widzenia, dobry napiwek. Dobra. Co ja zrobiłam? Czemu ja zeszłam z krzesła i skoczyłam parę razy? Coś mi się gra zbugowała.
Dzień dobry, dzisiaj zrobię dla was za darmo pizzę, dla moich widzów zrobię. Ups. <laughs> Przewalili się. Dobrze.
Długo.
Idziemy do pizzerii. Idealna pizza musi być dla was. Tam.
No co mi tu ktoś stawia do pizzy?
O.
Pizzę się po pierwsze układa na stół, jakby ktoś nie wiedział.
Dobrze, jedzie idealna pizza. Musimy już ten.
No, dziewczyno, co?
Gdzie to jest? Tutaj.
Co się z tobą dzieje? To jest jakaś...
No bo ktoś mi miejsce mi.
A ja myślałam,
Dobrze.
że ty tą pizzą tak robisz.
Cicho, bo ja teraz będę nagrywać. Witam was, słuchajcie.
Dobrze, ustawiamy piecyk.
Dzisiaj będę nagrywać. Zrobię dzisiaj dla was super pizzę, jaką byście chcieli. Piszcie na czacie.
Idę tam do ciebie, tylko wiem, że ja tu nie pracuję. Jak mogę...
To się wytnie, jak mnie by było widać. Dzień dobry.
Dobrze, mam dla was tutaj pizzę.
Czy mogę się tu jak zatrudnić?
Teraz nakładamy salami.
Zatrudnić? Tak.
A jak?
Gdzie jest pizza? A tu jedzie. Idealna.
Tam.
W sumie idealna. Ale to nie jest na wynos, dlatego nikt jej nie pakuje.
Aha. Dobrze.
Dobrze, jedzie pizza.
No jak mogę się tu zatrudnić?
Dla moich ulubionych widzów, którzy mnie teraz oglądają. Pozdrawiam wszystkich.
No jak ja nie mogę.
Sorry, że mam tu rękę, ale ja nie umiem inaczej. Nie, ja
Dobrze.
biorę nie pakować!
Siadajcie, słuchajcie, widzowie.
Oczywiście, że już spakowana. Będzie w drodze do was, o. Damy ją wam i tutaj, o, podajcie ten, o, tu jedzie pizza dla was.
Zatrudniam. Tam jest jakaś pizza. A dobra, nic.
Zjem w sumie.
Jak tu się zatrudnić? Ja nie umiem.
Ja nie wiem.
Musisz mieć test pracy.
Aha, to mogę mieć coś w pracy, bo ja chcę być tu zatrudniona.
Mhm. Czy pani umie liczyć do dwóch?
Tak umiem.
No to pani już jest zatrudniona.
Aha. Myślałam,
A ile na pizzę zabiera?
No i, ale ja wysłałam dla widzów.
No bo ci ktoś zabrał pizzę, jak wysłałem.
Ale ja ją wysłałam już do nich.
No jo, ale ktoś zabrał tu od razu i coś brał.
Nie no, Tina, ogarnij się.
I was podnosił! I mnie też.
Babo, ogar.
Nie, nie ogar.
mam do was bardzo ważne pytanie. Jak mieć ten strój, co wy?
No.
Bo ja chcę być tu zatrudniona.
Hech.
Zapraszam, mogę panią zatrudnić.
Ten filmik będzie dłuższy chyba.
O kurde.
Tu zapraszam.
Albo dobra, kończymy filmik.
Tutaj kliknąć na te automaty.
Jak wam się podobało praca w pizzerii? Będzie zaraz następny filmik. To się raczej nagra. <laughs> No.
O, i pani.